To jak tam moi ministrowie? Gotowi na dalsze rządy?
No dobrze.
Działamy.
Działamy.
No.
Mamy bardzo dobre poparcie, ten deficyt tam się zmniejsza. Także to jest bardzo spoko. Dobra, mamy największe poparcie u socjalistów, komuterów, nie wiem jak to nazwać. Aha, to są takie osoby, które dojeżdżają daleko do domu. E, Boże, do pracy, nie? E, u patriotów, u emerytów, u rodziców, konserwatystów, u biednych, u farmerów, u state employ- employees, jak to nazwać, jak oni pracują na państwowej posadzie? Jest jakiś taki odpowiednik ten?
Mm.
Urzędnicy?
No, ale to nie tylko, bo to i lekarze państwowi, i nauczyciele, wiesz.
Nie.
Policjanci wojskowi.
No to, to nie wiem, czy jest coś takiego. No pa państwu... O, państwówka chyba, na państwówce, na państwowym nie robią. Tak to się często mówi.
No.
Ogólnie dobrze by było, jakbyśmy mieli chociaż dwa takie zielone perki, nie? Łatwo osiągnąć coś takiego poprzez technologię i wtedy jest niezły boost do ekonomii.
Ale można jakieś takie... Ja nie wiem, jak te perki w ogóle zrobić, nie?
No one po prostu, jak powiedzmy dobrze dużo byś dał w technologię, to same by się zrobiły, nie? Wtedy była, było, że jakby nasze państwo jest zaawansowane technologicznie i dzięki temu jakieś plusy są, nie?
Mhm.
Z tego.
Czyli moglibyśmy na przykład science funding zrobić, chyba że po prostu zamiast bezpośrednio dofinansowywać e, naukę, to zainwestować w edukację, bo to może więcej nam, więcej nam to może da.
A zobacz, jak masz ten Science Funding, to zobacz i G D P nam pójdzie w przód.
No wiem, ale to tak bezpośrednio, a jeżeli, jeżeli damy, wiesz, młodym, to może będzie lepiej, bo będą bardziej...
State Employers. Znaczy, to też by było dobre, ale to ten Science Funding ma też fajne te. Zresztą ten, widzę ten University Grants też ma fajne
To zmniejszę.
efekty daje.
Bezrobocie. To zwiększymy trochę tego, trochę tego po prostu. Tutaj do trzech tych zmienimy, ok. To było science, ok. I universal damy. To jest bilion cały pójdzie w górę. Dobra, ale to, to też damy, bo myślę, że to będzie spoko. Sporo wydamy na to, ale to się zwróci. Myślę, że z czasem to się zwróci spokojnie. Budżetówka, mówicie, że to się nazywa budżetówka.
Spada bieda, ale nie wiem, dlaczego bezrobocie nam rośnie teraz. Aha. Spadło nam notowania kredytowe, nie wiem czemu. Ktoś zrezygnował u nas z gabinetu od podatków. Higher tax. Mm. Farmerzy i konserwatywni to są nasi, nie? Ten, ale on nie chce od podatków. O, socjaliści i trade unionist, to jest tak w miarę okej. Okej. Ranking się mniej więcej utrzymuje. Czy nikt mnie nie chce zabić? Muszę sprawdzać. Nie, okej, to teraz jest taki dobry rząd. To nie jest zamulanie, to jest fajna giera. Wow, ale nam teraz deficyt jebno na trzydzieści bilionów. Czemu tak? Tak nagle. Wpływy nam ostro spadły. A przez te granty, ale ja to zmniejszyłem tylko, zwiększyłem tylko trochę.
Mm.
No po prostu może wpływy mamy mniejsze. No kurde. Co, pieseczku, co ty robisz tam? Timo! Uciekaj. Co ty kota, ści- a, kota tam ścigasz, ruchaczu ty. Zostaw go. O, P K B wzrasta, dobrze. Dobra. Myślę, że tutaj kwestia e, dość, dość oczywista. Allow same-sex adoption. No jesteście...
No to kontrowersyjna sprawa.
No.
No ja jestem na nie.
Ja też.
Ja też.
Ja też chyba.
Ma...
Związki okej, ale nie adopcja.
Ale adopcja to już trochę za dużo. Ej, strasznie mi spadły wpływy teraz przez te zwiększenie tego, a przecież nie zwiększałem tego aż tak. Timo. Jaka mu się ruchawica włączyła.
Shit.
Ej, to zwiększyłem tylko o, o jeden bilion tutaj i o jeden bilion tam. A nagle mamy deficyt, kurde, o, o wiele większy, nie? No nie wiem, trudno. Chyba że coś wprowadzimy jeszcze, co nam by dało kasę jakąś.
No, wiesz, ludzie nas lubią, to możemy ich trochę przytusić.
Wiesz co, ja bym zrobił może coś takiego, że skoro zwiększyliśmy te granty na edukację, to dajmy w takim razie graduate tax. Skoro dostaje od nas tyle, to jeżeli zdobędzie tytuł, to niech za to zapłaci wtedy.
A, no, no.
No i widzisz, ten deficyt też jest dwadzieścia pięć, nie?
Mm.
Teraz. Graduate.
Graba?
No.
Co już powiedział na jeszcze jednego ministra?
Cicho! Cicho! No już będzie za dużo, myślę, wiesz?
Okej.
Prisoner tagging. Hmm. Gambling.
No to... A,
A wiecie co, ja dam ten, ja dam ten y, od, od tytułu. Chociaż kurde, młodzi nie są zadowoleni w ogóle.
a jak jest z hazardem?
Tego nie będę wprowadzał jednak, bo mnie kurna za, zabiją. A nie wiem, czy mogę hazard. Znaczy jakoś tam chyba mogę, ale to będzie, wiesz, przestępczość rosła. Nie wiem, czy jest sens tutaj to robić. A P K B nam ładnie wzrasta na razie.
Wiesz, Karol, czasem musisz podjąć tą ciężką decyzję i nawet jak komuś się to nie spodoba, to trudno.
No.
No, deficyt dwadzieścia pięć to
No, na razie bym poczekał, co, co będzie się działo, nie? No to się zmniejsza cały czas. A P K B nam rośnie, bezrobocie spada, bieda jest na dobrym poziomie. A dostaliśmy Nagrodę Nobla. To znaczy nie my, tylko ktoś tam od nas, nie?
No.
No i...
minister pana.
Ej! Kurde! Co to jest? Co ty robisz? Co ty robisz? Kocie! Niedobry kot, niedobry, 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 niedobry. Już uciekaj. Cię Timo zgwałci. Kurde, muszę po prostu... Green screena muszę spsikać czymś, co sprawi, że koty nie będą leciały do tego.
Koty ten, mandarynek nie lubią skórki od mandarynek.
No słyszałem, słyszałem, że cytrusów nie lubię ogólnie, kurde.
Tak.
Wymyłem blaty w kuchni, kurde, jakimś cytrynowym tym i chuj, nic nie dało.
Bo to mu musi być naturalne, plus to się krótko utrzymuje.
Okej. Ej, no naprawdę, tak nam wpływają te, te. Ludzie nas kochają. I deficyt spada cały czas, także to gdzieś tam po prostu jakiś był coś z rynkiem związane i nam wypierdzieliło chyba.
No ale ja i tak powiem, serio, z tymi narkotykami pieniądze powinny być jakieś konkretne. I najwyżej by się w policji trochę siły zwiększyły i tyle, a dzięki temu i inne. Cała, nie wiem, może alkohol się też mniejszy.
Czekaj, tylko gdzie to było?
Mm.
A legalizujemy dragi czy nie?
No moglibyśmy pomyśleć.
Moim zdaniem to jest kie kiepski pomysł, ale ja jestem tylko jedną osobą, tak?
Tylko ja tego w ogóle nie widzę, nie wiem, gdzie to jest. Organic Tax.
E, taka strzykawka. To to masz...
Tylko w którym to będzie? Law and Order?
Znaczy to...
Nie.
No masz w tax.
Tam legalizujesz, nie? To jest normalnie już w prawach jakby.
Aha. Aha, bo to jest... Okej, widzę.
A podatek wprowadzasz jakby.
Ale to przestępczość wzrośnie, kurde.
No ale jak sobie z przestępczością?
No ale dobra, no kanabis.
Jest niska, nie?
Zaraz zobaczymy. Kanabis możemy zalegalizować. Przestępczość.
To dasz tego ten, ten podatek, nie?
No jest na niskim poziomie bardzo, nie?
No to chyba możemy pozwolić sobie na to.
Dobra. A, nie mamy punktów, żeby to zwiększyć. Więc musimy tutaj kogoś z naszego grona wywalić. Law and Order. Kapitaliści. Transport. Okej, dobra. To najwyżej w następnej turze spróbujemy to zrobić. O, dobra, o Jezu, wybory są, kurde. Ale nie, to myślę, że spokojnie wygramy te wybory tutaj. Uwaga. Ło, cię panie, wyjebaliśmy tutaj w kosmos jak... <laughs> Co ciekawe, kurde, pięćdziesiąt dziewięć procent głosów było na nas. Co ciekawe, e, osób, osób niegłosujących było więcej niż gło- osób głosujących na naszych przeciwników.
Shit.
O, ale ładnie to poszło. No ludzie nas uwielbiają.
Cóż, dlatego bym wprowadzał podatki.
O, są tutaj, są pokazane statystyki, e, co się stało, e, jak rządziliśmy. Zdrowie poszło w górę o szesnaście procent, edukacja o osiem procent, bieda spadła o trzydzieści trzy procent, bezrobocie spadło o dwanaście procent, przestępczość spadła o dwanaście procent, zarobki biednych wzrosły o czterdzieści procent prawie. Produkt krajowy brutto wzrósł o prawie dziesięć procent. Spadła konsumpcja alkoholu. Pięknie, no super.
Ładnie. Pięknie.
Ja się zastanawiam, czy nie kupić czasem tej gry teraz na Steam, jak jest w promocji. Z dodatkami.
No ja właśnie tak też patrzyłem. Jakieś kupię chyba D L C-ki jeszcze. Bail out the auto industry. A, dwie największe mm, firmy produkujące e, w naszym kraju popadły w poważne kłopoty finansowe i mogą ogłosić bankructwo. Tysiące pracowników e,
Może pomóżmy im.
e,
Je, jeżeli się da.
właśnie możemy pomóc albo nie.
No lepiej pomóc, bo bezrobocie tak wzrośnie, że wszystko, z czym walczyliśmy przez całą naszą kadencję,
No.
wróci.
A, czy zostawimy to niewidzialnej ręce kapitalizmu?
Mhm.
Czy niewidzialna ręka gospodarki?
Jesteśmy socjalistami, więc lepiej nie.
No w sumie ta. Dobra, no to pomagamy, okej.
No chyba ty.
Oj, dług nam bardzo wzrasta niestety. Kurde, kocie, już prawie szklankę wywaliłaś, ogar! Kurde, ja nie wiem, jak ją uczyć w ogóle ten. Dobra, to wprowadzamy teraz narkołyki, tak? Rozumiem. Ale tylko kanabis. Wprowadzamy kanabis. Okej, jest wprowadzony kanabis i od razu wprowadzamy tax, a teraz nie możemy. Dobra, w następnej turze wprowadzimy. <gasps> Liberal Plot. O kurde, Freedom League znowu chce mnie atakować. Tylko dlaczego? Dlaczego oni chcą mnie atakować? Jest tak zajebiście, kurna. Freedom League.
No ale im nie pasuje. No to, o akurat, może jak zrobić te narkotyki, to liberałowie oni cię polubią.
Ale ja nie wiem, dlaczego im to nie pasuje. Co im ma nie pasować? Kurwa, w kraju jest coraz lepiej, a te jebańce chcą mnie, kurwa, atakować.
No jest, no w kraju jest coraz lepiej, ale dla nich jest ten jednak, że tak powiem, yy, miłe więzienie, o. Nawet jak jest fajnie, to wciąż jesteśmy w więzieniu, tak. Chociaż Breivik pewnie nie narzeka.
Ten podatek, ten podatek od drugsów to jest, kurde, dość słaby, kurde.
No, jeżeli możesz, to zwiększ sobie ochronę na przykład.
No dobra. A właśnie nie wiem, jakby miał zwiększyć ochronę. Intelligence Service.
No i dać to na maksa.
Cześć, a nie mogę jakiejś ochrony sobie dać, czy coś? Bo co ja miałbym zrobić? Ja nie wiem, co oni wyznają, co im się nie podoba.
No to może jak...
No wszystko to, co my robimy.
A chyba, że ja muszę po prostu u liberałów podnieść, bo to może właśnie liberałowie.
No tak, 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 tak.
No tak.
Aha, czyli kurde. No to nie.
Widzisz zresztą, jak bardzo oni cię lubią. No.
Armed Police, mógłbym to zmniejszyć, ale...
Ale to tak śmieszne.
Policja... Akurat policja to mi się teraz przyda.
Wyobraź sobie, jakby to było w rzeczywistości.
I D cards, oni nie lubią I D cardsów.
Ale no to jest...
Wzrośnie przestępczość. No teraz i tak nie mam punktów, żeby coś z tym zrobić. Child benefit. Dajmy może większe benefity dla dzieci, co?
No.
Ale to kasa, kurde, ja muszę... Dobra, podnieśmy. Liberałowie muszą mnie, kurde, zacząć lubić. Apply.
A co z tymi podatkami od dragów? To możesz je podnieść jakoś na maksa?
Zwiększyłem, tak, dałem tam. No na maksa nie, bo młodzi się będą buntować, to tak wiesz, też nie mogę. Kurde, no i failed assassination attempt. Czyli ja naprawdę muszę robić państwo dla wszystkich po prostu? No kurna. Przecież to jest ciężkie. A, aborcja, czekajcie, total ban. Dobra, dajmy limited circumstances. Kurwa, nie mam punktów, fuck. Człowieniu. Welfare. Public service. Kurde mol. Oni mnie za... Kurde, znowu failed assassination. Zdrowie spada, edukacja spada, bieda rośnie, bezrobocie rośnie. Widzicie, to nie był dobry z tymi narkotykami. A zys zyski z tego są chujowe.
Told you.
O ile jakieś w ogóle.
Banak, co narobiłeś, kurde?
Co, co?
Hmm.
Nie moja wina, że chcę zabić Rudego.
No, Banak.
Apply. Boże, niech oni szybko mnie, kurde, tutaj leczą. Nie, to spada, kurde, z tymi narkotykami to było najgorsze, co można ten...
Zresztą ten, zresztą Grabę chcą zabić, bo wszystko se, wszystkiego zakasowaliście, tak?
A dobra, już to nie spada, to już było tak tylko chwilowe.
No ale jak to robiliśmy, to nie chcieli go zabić, a po narkotykach dopiero go chcieli zabić.
Freedom League.
Ale nie roz... Ale Stiku, legalizacja narkotyków raczej zwiększa yy, sympatię liberałów, a nie na odwrót, tak? A to liberałowie chcą go zabić.
Dobra, ja pierdolę, zmniejszam, jest zakazane. Kij w to.
No i dobrze.
No stary, umrzesz za dwa dni.
<laughs>
Hmm. Kurde, to cały czas rośnie ten Freedom League. Dlaczego? Ale dlaczego oni mnie tak nie lubią? Liberałowie, zacznijcie mnie lubić, no co jest?
Przefarbuj się.
Kurde, tak mnie lubili, a teraz co?
No nie lubili cię. Cię lubili socjaliści i konserwatyści.
Ale ten... Z nimi nic nie było, z tymi tymi. Chodzi mi o to ugrupowanie.
Bo myśleli, że nie wygrasz wyborów.
Extremist Liberal Splinter Group. Ta, oni są niezadowoleni z takiego traktowania liberałów.
Można się było domyślić, skoro to partia liberałów.
No. Uh, currently opinion of government. Fanatically opposed. No kurde.
Może dodaj jakieś, nie wiem, tam właśnie z L G B T rzeczy związane. Cię liberałowie polubią wtedy.
Co jeszcze może być takiego, że liberałowie mnie polubią?
Dałeś to L G B T?
Co to jest, stary?
No, związki homoseksualne.
To tam już chyba robiliśmy to.
Chyba nie.
Liberałowie.
No odpal sobie tych ich widok i zobacz, co, co im najbardziej przeszkadza.
Właśnie patrzę, no. Znaczy już teraz chcę, wiesz, żeby dodatnie leciały ten, nie? Wire typing.
Zmniejszymy podsłuchy. A potem kapitaliści się odezwą jeszcze. No. Bo u nich mam wszystko na minus. Chyba nie mam żadnej... Jest jedna rzecz. Jedna rzecz jest, która daje mi plus kapitalistom, a tak wszystko jest na minusie. U liberałów to jeszcze jest jakoś tam inaczej, nie?
Ech.
Wojsko możesz zmienić. Tam coś z wojskiem mieli jeszcze wątek.
O. Służba narodowa. Ale to dużo nie zmienia. O, ewentualnie military spending. To też dużo nie zmienia. A poza to patriotów mi kurde mocno dyma.
Stary, masz ministra Mariusza Rydzyka.
Tak?
No.
Ja się nie dziwię, że liberałowie go nie lubią.
No zaraz zginę po prostu, kurde.
Nigdy nie wiedziałem, że polityk tak się bał zamachu, że aż zmienił poglądy.
No powinni mnie chronić, a tu widzisz, nic nie robią. Dobra, ale ta grupa im spada na szczęście. Więc może przeżyje jakoś. Wprowadźmy coś, co jest fajne. Food stampy, to wszyscy lubią. Apply, dobra, dużo to będzie kosztowało. Czy bilion, ale kij w nich. Bieda spada. Znowu nieudany zamach. Kurwa. No nie, no i rośnie znowu. Czego wy chcecie ode mnie? Pederasty jedne, no.
Dobre pytanie.
No ale tutaj i tak mi jakoś tam wpada.
Mówię ci, daj na tych homoseksualistów i na gender. I coś tam jeszcze.
Nie no, ale może aż tak to nie przesadzajmy. Znaczy...
Zmniejszę trochę uzbrojoną policję. Kurczaczki.
P K B troszeczkę się zatrzymało. Jak tam ta technologia? Czy te poszły granty? Tu poszło. A na te uczelnie? Też już poszło chyba. Ojejku. Czemu mi ten?
No co?
Nie, zmieszają mi tutaj ten rating. Credit rating. No to nie jest dobrze. Hmm. Zaraz mnie zabiją i zginąłem.
Tak? Ech.
Kurde mol.
Ale dobrze było.
No nie patrzyłem na liberałów i mnie zajebali.
Ale to głupie, że nie możesz sobie wynająć żadnej ochrony.
No wiesz, i tak ja przetrwałem tyle, że, że daj spokój, nie? Eee. Pozbądź się czerwonych kropek, to wygram grę, no tak. Social engineering. To jeszcze dodatki do tej gry jakieś. Ej, ale było nieźle, naprawdę mieliśmy, mieliśmy bardzo ładny ten... Bardzo ładną tą kadencję jedną. No a ta druga niestety no już nie, nie pykła przez te zamachy.
No.
Rzeczywiście ja myślałem, że tutaj można tak sobie grać, że, że damy radę tutaj coś z tym zrobić. Olewając ten. A tu jednak trzeba zwracać uwagę na wszystkich, bądź co bądź.
Eee, trzeba zwracać uwagę na wszystkich i wtedy... O, jakiś błąd mi jeszcze wywaliło. I wtedy będzie dobrze. No ale spoko, no myślę, że i tak dobrze poszło, także dziękuję tu moim ministrom za pomoc.
Nie ma za co.
Do usług.
No i super, jakoś to poszło. O, jednak czarny ekran to jednak się zepsuło coś, o jest.
No.
Szkoda, ale myślę, że i tak było całkiem spoko. Nieźle.